Gracjan, nie posiadam. Nie posiadam, duma sumę do błędu doprowadzi pewnie.
Nie posiadam,
Honor chce się go wyżej przez ułamek sekundy. Pewno stracę wszystko przez tę trójcę, duma słowa i honor. Dla mnie trzy bez znaczenia celem był pośpiech Gracjan. Teraz celem jest droga, teraz wiem na pewno, że to złe wybory powodowały krok wstecz. Żal i smutek, romans mały, jestem człowiekiem małym, przez Boga uformowany, źle zaprogramowany. Słowa nie posiadam, duma to już chyba duma, honor jak Sarah Connor, uciekam jak ona. Pewniejszy na mikrofonach, to za to w realu, bardziej na mundialu. Ugrałem pierwsze skrzypce, to nie moja melodia, degradacja tych porażek, postawiłem na ilość zamiast tego na jakość. Zagubiony człowiek, skoro tak być musiało, reputacja Gracjanie, zaczęliśmy skromnie, roni oprzytomnie i w końcu myśl co mówisz, rapy zacznij wprowadzać tę sztukę i tę polkę w ten żałosny bestseller. Pora zmienić tok myślenia, zagrać tego wróbla Gracjan, na to mi ta duma po pradawnych rozumach, nie jeden zjadł zęby, kara za błędy, słowem mają bez będy, honor życiowa klęska, niech ta droga będzie droga zwycięska, dla wroga zostaw klęskę, niech ten trak będzie mądry. Miłość dla bliskich to za to renoma, orędzie dla ciebie dysponujących żargona Gracjan. Skoro tak być musiało, reputacja Gracjanie, zaczęliśmy skromnie, roni o... Reputacja Gracjanie, za... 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 Gracjan, Gracjan. Tak być musiało, reputacja Gracjanie, zaczęliśmy skromnie. Ro...